Reprezentujemy Społeczny Komitet, który, jak przypomnę Państwu, ukonstytuował się 28 kwietnia. Pamiętacie Państwo, była o tym mowa na specjalnej konferencji prasowej. Komitet liczy 70 osób. Zakładamy, że do tego komitetu będą mogły kolejne osoby się przyłączyć. Jednocześnie miło nam poinformować Państwa, że Społeczny Komitet po wypełnieniu wszystkich formalnych obowiązków, po stworzeniu aktu założycielskiego, ten akt założycielski mam ze sobą. On został sporządzony 28 kwietnia, tak jak już wspomniałem, i był podstawą do wystąpienia do ministra spraw wewnętrznych i administracji o zgodę na przeprowadzenie zbiórki publicznej, tej zbiórki, która ma dać finansowe podstawy do realizacji naszego podstawowego celu, czyli budowy wspomnianych pomników w mieście stołecznym Warszawa. Ten wniosek został złożony do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji 28 czerwca. Uzyskaliśmy zgodę na przeprowadzenie takiej zbiórki publicznej. Została ona zarejestrowana w wykazie zbiórek publicznych i formalnie od 1 sierpnia możemy taką zbiórkę publiczną już zainicjować i kontynuować. Czekaliśmy jednak te kilka dni. Chcieliśmy, aby zbiórka publiczna zaczęła się w dniu, który z katastrofą smoleńską wiąże się bezpośrednio. Stąd 10 sierpnia, dzień kolejnej miesięcznicy smoleńskiej, będzie tym dniem, kiedy tą zbiórkę publiczną zaczniemy. Dzisiaj, w przeddzień tego dnia, chcemy o szczegółach tej zbiórki powiedzieć. O szczegółach samej zbiórki powie już pan poseł Marek Suski.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Szanowni Państwo, jutro rozpoczynamy zbiórkę publiczną. Rozpoczynamy o 8 rano przed kościołem w okolicach Pałacu Prezydenckiego. I Szanowni Państwo, ta urna, która tutaj jest na tym stole, jest urną, do której będziemy zbierać datki. Za datki będziemy wydawać cegiełki. Mam tutaj przy sobie cegiełki. One jeszcze będą miały tutaj każdy z nich kolejny numer, bo są to tak jak druki ścisłego zarachowania. Są świeże, jeszcze ciepłe, przed chwilą przywiezione z drukarni. Dzisiaj będziemy nadawać im kolejne numery. Te cegiełki będziemy wydawać za datki. Są one w różnych nominałach. Ten nominał jest 10 zł. Mam tutaj nominały za 20 zł, nominały za 50 zł.
Gdzieś tutaj się schowały. Tu jest za 100 zł, jest za 50 zł, mamy za 500 zł i mamy dla najbardziej szczodrych darczyńców za 1000 zł. Szanowni Państwo, później będziemy jeszcze zbierać wieczorem na mszy przed marszem przed Pałac Prezydencki. Będziemy stali z tym oto tam roll-upem. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zachęcamy, ponieważ jest to inicjatywa społeczna. Tak jak w kilku miastach w Polsce pomniki powstały z pieniędzy ze zbiórek publicznych, tutaj tak samo chcemy, żeby obywatele, którzy po katastrofie smoleńskiej żywiołowo składali kwiaty, zapalali znicze, domagali się postawienia pomnika na krakowskim Przedmieściu, dzisiaj włączyli się do tej akcji. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa prosimy o udział w akcji, o datki i o przyjmowanie tych, myślę, bardzo eleganckich cegiełek, które będą znakiem wsparcia dla naszej akcji. Wśród nas, Szanowni Państwo, też widzicie młode osoby, młodych wolontariuszy, młodzież, która też będzie z nami zbierać pieniądze na budowę pomnika.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o samą formę zbiórki publicznej, to tak jak powiedział przed chwilą pan poseł Suski, będą to zarówno datki do urn, puszek, które będą pojawiać się w różnych częściach Polski, bo startujemy rzeczywiście jutro w Warszawie przy okazji tych comiesięcznych uroczystości, zarówno na krakowskim Przedmieściu pod Kościołem Seminaryjnym, jak i wieczorem pod Katedrą Świętego Jana na Starym Mieście i na całej trasie również przemarszu z Katedry Świętego Jana pod Pałac Prezydencki, ale chcemy oczywiście w następnych dniach, żeby i w następnych tygodniach, żeby ta zbiórka, przepraszam, publiczna objęła całą Polskę, żeby Polacy wszędzie, w całym naszym kraju mogli wesprzeć tą inicjatywę, aby ułatwić wsparcie inicjatywy budowy dwóch pomników w Warszawie. Zostało utworzone również specjalne konto. Będzie można również pieniądze na to konto wpłacać. Numer konta będziecie Państwo mieli podany w informacji prasowej, którą Państwo otrzymacie. Będziemy zachęcać również Polaków, również przez informacje w prasie, w radiu, w telewizji do tego, aby na to konto wpłacać pieniądze, które będą finansową podstawą realizacji naszego przedsięwzięcia. Liczymy również na to, że będą kolejni wolontariusze dołączać i będą chcieli w tej akcji wziąć udział. Tak jak powiedział Marek Suski, jest z nami kilku przedstawicieli z tych młodych ludzi, którzy już zgłosili się do akcji zbierania datków, ale mamy nadzieję, że to jest tylko forpoczta. Jesteśmy przekonani, że to jest tylko forpoczta, że będzie nas w całej Polsce tysiące, będzie to tysiące tych puszek, do których będzie można złożyć datki na budowę Na budowę pomników. Tak jak zostało to już wcześniej zapowiedziane, chcemy, aby nasza inicjatywa trwała do kwietnia 2018 roku, żeby na 8. rocznicę katastrofy smoleńskiej te pomniki mogły w przestrzeni publicznej Warszawy zaistnieć, abyśmy 10 kwietnia 2018 roku mogli wykonać nasze zobowiązanie, dla którego to powołaliśmy Komitet Społeczny. Chciałbym również powiedzieć Państwu, że będziemy w najbliższym czasie chcieli ogłosić konkurs na budowę tych pomników. To będzie konkurs w zamiarze, ma być to konkurs zamknięty, czyli kierowany do konkretnych artystów i przedstawimy Państwu również na kolejnej konferencji prasowej skład komisji konkursowej, bo chcielibyśmy rzeczywiście, żeby te prace, te projekty, które będą podstawą realizacji potem pomników, to były projekty na najwyższym poziomie artystycznym. Zdajemy sobie sprawę, że ta przestrzeń, w której chcemy te pomniki pomieścić, a mówimy tutaj o salonie Warszawy, o przestrzeni krakowskiego Przedmieścia, żeby te pomniki odpowiadały wyzwaniu, jakim to miejsce za sobą niesie, żeby to były rzeczywiście prace nie tylko o wielkim ładunku emocjonalnym dla tych wszystkich, którzy odczuwają wielką potrzebę, aby takie upamiętnienie zarówno ofiar katastrofy smoleńskiej, jak i pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego w przestrzeni Warszawy powstało, ale również, żeby dawało poczucie takich przeżyć estetycznych, artystycznych. Temu będzie właśnie służył ten konkurs, ale to dopiero przed nami. Na razie ta część, która no, będzie służyła temu, abyśmy mogli rzeczywiście myśleć o zrealizowaniu w tym terminie tych prac.
W najbliższym czasie też, Szanowni Państwo, będzie uruchomiona strona internetowa komitetu.
Proszę bardzo.
Jest w tej chwili w przygotowaniu, także za może kilka godzin, a najwyżej za kilka dni będzie ona uruchomiona, będzie dostępna. Natomiast numer konta też dla wszystkich, którzy chcieliby wpłacić, jest już wydrukowany na cegiełkach, ponieważ konto komitetu zgodnie z przepisami przed zbiórką publiczną musi być założone. Także ci wszyscy, którzy będą chcieli dokonać wpłaty na konto przy okazji kupienia nawet najtańszej cegiełki, będą mogli to konto posiadać. Także, Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcamy wszystkich do wpłat na komitet, dodatków i zapraszamy jutro na Krakowskie Przedmieście, gdzie odbędzie się pierwsza zbiórka publiczna na pomnik Lecha Kaczyńskiego i ofiar smoleńskich w Warszawie.
Szanowni Państwo, oczywiście tak, my zdajemy sobie sprawę, że w dzisiejszym stanie prawnym Musimy wystąpić również o zgodę do stosownych organów Miasta Stołecznego Warszawy. Będziemy w momencie, kiedy sprecyzujemy rzeczywiście konkrety i sprecyzujemy również formę tych pomników, to wtedy o taką zgodę będziemy występować. W naszym zamierzeniu, i to jest niezmienne, uważamy, że te pomniki powinny stanąć przy Krakowskim Przedmieściu w Warszawie, jako tym naturalnym miejscu, które było miejscem gromadzenia się Polaków tuż po smoleńskiej tragedii. Nie uważamy za stosowne, żeby szukać innego miejsca w Warszawie. Natomiast już co do konkretnego usytuowania tych pomników, no można pewnie wskazać kilka miejsc tej przestrzeni pomiędzy kościołem seminaryjnym przylegającym do Pałacu Prezydenckiego, a tak zwanym Domem bez Kantów, czyli tym budynkiem, który mieści dowództwo garnizonu warszawskiego. Tutaj jest kilka wolnych przestrzeni, które mogą wchodzić w grę. Będziemy to na pewno precyzować również w trakcie przygotowań założeń do konkursu.
Myślę, że to też będzie mogło być wynikiem projektów, jakie złożą artyści, bo w konkretnym otoczeniu artyści będą komponować pomnik, który będzie pasował do tego rzeczywiście reprezentacyjnego miejsca w Warszawie. Także tutaj nie rozstrzygamy w tej chwili dokładnej lokalizacji. Ona będzie się wyłaniać w trakcie prac nad budową pomnika.
Szanowni Państwo, nie ma takich decyzji i takich opinii, które nie mogą ulec zmianie. Jesteśmy przekonani, że będziemy w stanie w racjonalnej rozmowie przekonać przedstawicieli Miasta Stołecznego Warszawy, warszawskiej administracji do tego, żeby te pomniki w tym miejscu, w tej przestrzeni stanęły. Zupełnie nie godzimy się z tą opinią, że żadne nowe aranżacje czy żadne nowe budowle w tej przestrzeni nie mogą stawać. Krakowskie Przedmieście czy w ogóle zabytkowa przestrzeń centrum Warszawy to jest przecież żywa przestrzeń, która żyje i żyć będzie również w przyszłych latach, więc myślę, że spokojnie można, nie naruszając tej przestrzeni, wkomponować te pomniki, o których mówimy. Dzisiaj nie przyjmujemy do wiadomości tych opinii o tyle, że one są wyrażane, zanim jeszcze został złożony stosowny wniosek przez komitet o to, aby te pomniki mogły w tej przestrzeni się pojawić, więc myślę, że od momentu, kiedy ten wniosek zostanie złożony, wtedy będziemy mogli już merytorycznie z Miastem Stołecznym Warszawą dyskusję na ten temat toczyć.
Zbiórka publiczna trwa do momentu zebrania kwoty, która jest potrzebna na pokrycie kosztów. Nie jest w przepisach nigdzie powiedziane, że ona ma się zakończyć przed postawieniem pomnika. Ona powinna się zakończyć wtedy, kiedy są zebrane pieniądze. Z wykonawcą zawsze można się umówić, że termin płatności jest po zakończeniu zbiórki. Można też płacić w ratach. Już mamy doświadczenie, kilka pomników stawialiśmy, więc szanowni państwo, jeżeli zbiórka zostanie zakończona sukcesem przed zakończeniem budowy i będą zgromadzone wszystkie środki, to wtedy zbiórka oczywiście nie będzie prowadzona. Natomiast jeżeli środki nie zostaną zgromadzone, to zbiórka może jeszcze trwać do momentu zgromadzenia środków. Także tutaj nie widzę jakichś większych problemów. Na razie nie mamy jeszcze kosztorysu.
Tych pomników.
To będzie zależało od tego, który projekt zostanie wybrany. Wtedy będzie kosztorys, będzie potrzebna oczywiście też i zgoda na budowę. Będzie potrzebny też projekt architektoniczny, za który trzeba zapłacić. Także to będzie wynikało wszystko z tego, jaki projekt zostanie przyjęty, ale zakładamy, że będzie to jednak kwota dość pokaźna, no bo chcemy, żeby te pomniki były solidne i ich budowa może kosztować nawet 2, może nawet 3 miliony.
Czy co do samej formy pomników, my dzisiaj nie przesądzamy, jaka ta forma będzie. No temu będzie służył również konkurs, aby właściwą formę wyłonić. Ja osobiście raczej przychylam się do formy figuralnej, architektonicznej tych pomników, ale jak mówię, no dzisiaj trudno przesądzić. Na pewno ta koncepcja, o której pan mówi, jest koncepcją ciekawą, która mogłaby też w jakiś sposób stać się atrakcją tej części Warszawy. Żałuję, że władze miasta stołecznego Warszawy tak zdecydowanie odrzucały również tą formę uczczenia ofiar katastrofy smoleńskiej. Zobaczymy. No, nie chcemy wkraczać w kompetencje artystów, którzy będą proponować formę tych pomników.
I będzie też komisja konkursowa, która dokona wyboru najlepszego projektu, także no, trudno nam jest przewidzieć, jaki ten ostateczny efekt zostanie wybrany. Liczymy na to, że będą to bardzo ciekawe projekty, no i że rzeczywiście Warszawa będzie dumna z tego, że ma taki pomnik i że będzie to pomnik, który będzie też plastycznie ładny.
Czekamy już zbyt długo. Przypomnę, że w tym roku obchodziliśmy smutną szóstą rocznicę katastrofy smoleńskiej. To jest naprawdę długi okres czasu, tym bardziej, że w wielu miejscach w Polsce już takiego upamiętnienia doszło. Ja przypomnę, że nawet na samym Mazowszu zostały zbudowane pomniki w Radomiu czy w Siedlcach. W wielu innych miastach takie pomniki pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego się pojawiły lub są planowane. Co więcej, w wielu miejscach za granicą również uczczono prezydenta Lecha Kaczyńskiego, więc nie widzę powodu, żeby czekać dalej z uczczeniem pana prezydenta i ofiar katastrofy smoleńskiej w Warszawie. Tym bardziej, że Warszawa jest tym miastem, które z prezydentem Lechem Kaczyńskim było bardzo mocno, czy prezydent Lech Kaczyński, z którym był bardzo mocno związany, bo nie tylko tu się urodził, ale przecież był również prezydentem miasta stołecznego Warszawy. I przypomnę, że tuż po katastrofie smoleńskiej Rada Miasta Stołecznego Warszawy, rada zresztą zdominowana wówczas tak samo jak obecnie przez Platformę Obywatelską i w sytuacji, kiedy prezydentem Warszawy też była Hanna Gronkiewicz-Waltz, zdecydowała się nadać prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu tytuł honorowego obywatela miasta. Nic się chyba w tej ocenie, jak rozumiem, nie zmieniło. W dalszym ciągu ta sama prezydent i ta sama większość w Radzie Warszawy, myślę, podtrzymuje swoją decyzję którą wtedy podjęła i dalej uznaje, że prezydent Lech Kaczyński był kimś wyjątkowym w dziejach naszej stolicy. Stąd spodziewam się, że pomimo tych zapowiedzi, które słyszymy, których przecież nie lekceważymy, które przyjmujemy do wiadomości, że pomimo tego uda nam się warszawską administrację przekonać, że te pomniki w tym miejscu powinny stanąć, tym bardziej, że jest to zgodne z oczekiwaniami naprawdę bardzo wielu Polaków i bardzo wielu warszawiaków. Będziemy chcieli w normalnej, spokojnej, merytorycznej rozmowie, mam nadzieję, pozbawionej z obu stron takiego politycznego kontekstu, tą sprawę z samorządem warszawskim omawiać. Mamy nadzieję, że uda nam się skutecznie ten samorząd do takich działań przekonać.